Cześć, a dzisiaj będzie unboxing produktu Mlekovita, wypasiony serniczek z polewą truskawkową. Taki właśnie produkt zakupiłem w sklepie za około trzy złote, mniej więcej w tych okolicach zapłacicie właśnie za taki serniczek. Jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj jak sami widzicie wśród składników mamy serek, wsad truskawkowy szesnaście przecinek sześć procent, cukier, truskawki czterdzieści pięć procent woda, skrobia modyfikowana, kukurydziana, zagęszczony sok z buraka ćwikłowego, bardzo ciekawe składniki. No i dalej jeszcze substancja zagęszczająca, pektyny, aromat, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, no i sporo różnych jeszcze innych składników tutaj znajdziecie, ja tego nie będę wszystkiego czytał, natomiast tutaj e, oczywiście możecie się spokojnie zapoznać z tym z boku produktu. Natomiast to, co istotniejsze, no to jest to oczywiście wartość odżywcza tego produktu podana w przeliczeniu na sto gramów, no i wartość energetyczna sto czterdzieści dziewięć kilokalorii. Dalej macie tłuszcz cztery gramy, dwadzieścia gramów węglowodanów, a zatem dość sporo węglowodanów, w tym cukry osiemnaście gramów. Dalej macie białko osiem przecinek dwa grama, no i sól zero przecinek zero siedem gramów. Sama masa netto sto pięćdziesiąt gramów, a zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o samo opakowanie. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość, no to sobie rozpakujemy teraz ten serniczek wypasiony. No i w środku prezentuje to się w następujący sposób. Tutaj na zewnątrz ta jaśniejsza, że tak powiem, warstwa, niżej właśnie inne składniki. Tutaj może nabiorę troszkę tego serniczka, jak sami widzicie, w taki sposób on się tutaj prezentuje. No i teraz spróbujemy sobie smaku tego produktu, a zatem próbujemy. No i powiem szczerze, to czego się spodziewałem, taki smak jest, a zatem bardzo dobry, osiem i pół na dziesięć tutaj wystawiam notę temu produktowi. No i myślę, że jak najbardziej mogę Wam polecić ten serniczek z polewą truskawkową. Jeżeli zastanawialiście się, czy warto go kupić, no to myślę, że spokojnie możecie zakupić go w sklepie spożywczym. Ja jestem ciekaw też Twojej opinii w tym temacie. Napisz mi, co Ty sądzisz na temat tego produktu, a tymczasem to by było wszystko. Na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o takie produkty deserowe, tak, jeżeli lubicie tego typu deserki, serniczki, no to myślę, że tutaj spokojnie można wybrać właśnie ten produkt. A zatem to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.